Siemaneczko, witajcie z powrotem na kanale KrapixGames. Co, dalej walczymy z tymi drillmanami? No nie wiem, ja trochę nie mam siły do nich, powiem wam tak, tak między nami. No nie podoba mi się to znowu, że e, zrobi jakąś specjalną mapę pod specjalne jednostki i można tylko grać tymi jednostkami. No niby mapa jest bardzo łatwa, no jest e, no, jak na dreamową mapę, no jest dość przyjemna do grania. No ale co, każdy chce no tego Drillmana, no wiadomo, no każdy go chce, ja też bym go chciał zdobyć, ale nie podoba mi się to. No po prostu bardzo mi się nie podobają te mapy w ten sposób, że trzeba pozdobywać nowe jednostki. Obawiam się, mam nadzieję, że to nie będzie, że to nie będzie prawda, ale coś czuję, że ci kombinatorzy, czyli deweloperzy tej gry, będą chcieli w jakiś sposób powoli uciekać od toiletów. I tak tworzą sobie taką jakąś dodatkową minigrę, że znowu jakby ten DaFuq Boom, czy jak on to się nazywa, wkurzył i pozakładał im bany, to oni będą mieli chyba jakąś odpowiedź, jakąś alternatywę, że to nie jest gra już typowa Skibidi, tylko to jest jakaś tam inna, innego typu gra. O, drill helikoptera właśnie odblokowaliśmy. Ciekawe, czy to dobra jednostka? No patrzcie, no tyle fajnych jednostek ma się. No i nie można nimi grać, no to wiecie co, to jest dla mnie przesada. Tylko trzeba jakieś te drille. Matko, tych to już mi się tyle nawaliło, large drillmanów. Jak ktoś nie ma, to niech pod filmem zostawi komentarz yy, albo nika z Robloxa. Ile tutaj mam? Raz, dwa, cztery, sześć, dwanaście, trzynaście, piętnaście sztuk mogę rozdać. Także jeśli ktoś potrzebuje, no to pisać śmiało. Co to jest? Drill helikopter, czyli to jest jakiś cooldown, ali, ali D P S, a, czyli spawner jakiś kolejny. A, beznadziejny. Ale patrzcie, jak ceny fajnie wyglądają. Shop. Jedna tysięczna, no jak zwykle, ale patrzcie, damage jest bardzo mały, tylko jedyny plus tej jednostki to jest A O E. Dwa razy drills, no super, dwieście robuxów, pustery sobie pokupić. O, piętnaście tysięcy tych drillów za trzy i pół tysiąca robuxów, no kurczę, ludzie, ceny są przekosmiczne. A jakiegoś tam questa zaliczyłem, może przetepolo... Gdzie to? A, przelećmy na ten. Limited Time Mode, Normal Lobby, Drill World, Normal Lobby.
Zobaczmy, jak ceny się mm, na rynkach. Też godzina jest kiepska, bo nagrywam dziesiąta dwadzieścia. Także pewnie większość graczy i strefa czasowa nie jest zbyt korzystna dla nas. Idziemy na Trading Plaza, zobaczymy, czy coś tam jest fajnego, konkretnego do kupienia. No naprawdę nie podoba mi się to, że tworzą sobie jakieś dodatkowe minigierki w grze, gdzie trzeba grać tylko tymi jednostkami, tylko dostęp jest do tych jednostek. No i mam nadzieję, że to tak nie będzie, jak ja właśnie wróżę, że to będzie jakiś tam gruby upadek. dwieście dziewięćdziesiąt tysięcy. YouTube, Jago, czyli ten, o, jeden przecinek trzy miliona. Seymour. Już goście mają, tu chcą półtorej miliona. No słaba ta jednostka jest ogólnie. Ręcz jest duży, D P S jest ok. Z ekskluzywów coś tutaj mamy fajnego? Nie, godly nas tak naprawdę interesują. Tego jeszcze nie widziałem. Ten piętnaście ka. Kurczę, ja za niego dałem dwadzieścia pięć, już staniał. Wolkanik dobrze dalej się utrzymuje. Titan Pencil Woman. Ogólnie mamy już wszystkie te jednostki, oprócz tego, tego jednego drill, drillka. Z mytykami Assassin Drillman dwa tysiące, Armored tysiąc kosztuje, Scientist Drill. Strasznie szybko oni przeszli tego pasa. Coś mi tutaj jest podejrzane. Albo po prostu mają dostęp do tanich Robuxów i może tak jest. E, nasz klan. O, pokażę wam, co tam nasz klan. Level piąty, trzydzieści dwa coiny dzisiaj zarobione, ale to dopiero jest rano. Mamy tutaj mm, nowego admina, Kubę. E, coś jest problem z wyszukiwaniem. Ktoś już pisał, że nie można klanów znaleźć. Nie wiem, dlaczego tak jest. Może po prostu jest za duża lista klanów i nie można... O, ale teraz już się dało. Czyli prawdopodobnie naprawili. Także jeśli chcecie do nas dołączyć, mam jeszcze kilka fajnych slotów wolnych. krapixgames kropka p l. Tak, tutaj widzicie, powinno, powinno wam odpalić się. Jakieś żabki Mereza. A, Merez coś tam było chyba. Ale już nie pamiętam. Żabki. Dobra, nieważne. A jest. Żabki Mereza. No, level czwarty też mu słabiutko idzie. Widać, że chyba... E, no co? Chyba ten Toilet Tower Defense powoli się wypala w tym naszym kraju, albo ciężko jest po prostu stworzyć cokolwiek. Identycznie, level czwarty, Strange. Tak samo ma bardzo mało. Mało graczy, no ale co my tutaj poradzimy? Także do kupienia nic ciekawego, czyli siedemdziesiąt tysięcy coinów nam na razie zostaje. Tutaj ktoś coś otwiera. No i co wypadło? No oczywiście. To, co miało wypaść, czyli nic.
E, jak ja przechodzę e, tego nieszczęsnego e, drilla, to już wam mówiłem. Tak naprawdę tam jest tylko jedna jednostka potrzebna. No dwie. Pierwsza jakaś obronna na początek i druga ten. Jak on to się nazywa? Kurczę blade, o. Mm, o ten. Large Drillman. Ale to chyba jest doktor Octopus, tak mi się przynajmniej wydaje. Może pasowałoby właśnie Pencila skończyć, bo jest jakiś ten Hammer Pencilman. Ale co, tu mamy, o, te jednostki ogólnie mamy. No, Pencil Event też jest słabiutki. Nie wiem, co, nie wiem, nie wiem w jaką stronę ta gra będzie szła, przechodziła dalej. E, ja wam powiem tak, bardzo dużo gram teraz. No, gram. Ja w ogóle teraz nic nie gram. Ale więcej przestawiam się na Fight Night Tower Defense. Pod tym jednym fajnym względem, że no ta gra nie jest typu pay to win. No, tam jeśli ktoś siedzi, dużo gra, to te siedemdziesiąt tysięcy coinów wyciągnie z gry. Często są boosty razy dwa i tam można sobie jednostki kupować bez pieniędzy. Właśnie, bez kupowania tych nieszczęsnych robuxów w grze. Ciekawe, co tutaj będzie coming soon. Także aktywnych graczy szukamy nadal. Próbujemy rozbić ten klan, podbić go trochę wyżej. Fajnie by było zdobyć jeszcze kilkunastu takich graczy, którzy by grali non-stop. Nawet nie wiem, jak to zobaczyć, na którym miejscu jest nasz chyba. Bo niedługo będą te wojny klanów. No, nawet nie ma tutaj e, informacji. Wojny klanów właśnie będą, fajne by to było, no ale jeśli oni mają drillmany tego, no to z kim my, jak my mamy tam pograć? No, nie ma nas nawet. Blaster, Lemon. Z kolejnych rzeczy, które mi się bardzo nie podobają tutaj, no to patrz, Rich, no to dobra, Rich, Man of Taya, klan, okej. Już prawie sto osób ma, masakra jest. Tela, e, Telantric, no ma swojego, no, e, no swój klan ma, no osoba, która może sobie w jednym kliknięciu milion coinów wpisać tego, nie rozumiem. Albo oni są wreszcie deweloperami, albo po prostu oni, albo grają po prostu z ludźmi, ale to nie wiem, no mi to się w głowie nie mieści. Moja głowa jest za mała na to wszystko chyba. E, ciekawe, czy można te jednostki w Endlessa odpalić. Aż jestem ciekawy, czy też będzie jakieś kolejne ograniczenia. Przeteleportujmy się.
Endless. Nie, no tutaj chyba jak są, to chyba można będzie. Speed razy dwa. Chyba da się. Także tak jak już mówiłem, jeśli ktoś potrzebuje tych jednostek tam co wypadają, tego pisać śmiało, mam ich kilka. Ewentualnie zapraszam Was jeszcze na naszego Discorda, link jest na naszym kanale. Tak, można stawiać te jednostki. Za bardzo nie chce mi się odpalać tego moda. Także zapraszam na naszego Discorda, teraz będzie tutaj link do niego. No i co? Może odpalimy dzisiaj jakiegoś live'a? Nie, chyba nie, bo w pracy jestem dość długo. Ale... Ale co? Jutro wrzucę filmik z Five Night Tower Defense. Także jeśli ktoś lubi tą grę, no to zapraszam. Chyba wy-, dostaliśmy tego nowego takiego gostka, takiego co był w pasie i jest podobno nowy pas. Także eh, ten sobie nawet radzi, powiem wam. Large Drill. Jeszcze okaże się, że to są najlepsze jednostki. Nie patrzyłem w międzyczasie, ile trzeba, żeby, żeby wbić topkę. A zaraz zobaczymy z ciekawości. Już patrzymy, ile trzeba wbić w topkę. No, no widzicie, ja sto osiem, bo tylko autoskip. sto sześćdziesiąt dziewięć, czyli dalej jest nie do przejścia. Na razie jest poniedziałek i patrzcie, jak poziom trudności wzrósł. dwieście trzydzieści siedem minut i goście grają solo. Czy nie? Nie. Po dwie. Po dwie osoby. Dalej grają po dwie osoby. Czyli naprawdę jest, wbicie topki jest chyba dalej niemożliwe. Ile trzeba mieć, żeby wskoczyć? sto pięćdziesiąt trzeba by. Też goście grali we dwóch? Nie. Tu już goście grają solo. Tutaj grali we dwóch. sto siedemdziesiąt trzy, sto siedemdziesiąt jeden, siedemnaście. Tutaj też grają we dwóch. No nie wiem, ja, ja już zaczynam wracać powoli do tego Endlessa, także będziemy jednostki testować głównie na, na Endlessie. Także do zobaczenia, dzięki za oglądanie, udostępniajcie, będziemy rozwijać ten kanał jak tylko się da. See ya!